Naturalne łąki kwietne zachwycają mnogością barw i różnorodnością występujących na nich gatunków kwiatów, bylin i ziół. W dzisiejszym odcinku przedstawię zalety posiadania kwietnej łąki oraz pokażę, jak założyć taką polną łąkę w swoim ogrodzie. Łąka z polnymi kwiatami to doskonała alternatywa dla tradycyjnego trawnika, szczególnie w miejscach silnie nasłonecznionych, na skarpach lub mniej uczęszczanych częściach ogrodu. Łąki kwietne z powodzeniem sprawdzą się w dużych ogrodach, ale nawet posiadając mały ogródek, możemy jego część przekształcić w rabatę pełną dzikich kwiatów. W ostatnich czasach łąki kwiatowe coraz częściej stosowane są w naszych ogrodach, nie tylko za sprawą pięknego wyglądu, ale przede wszystkim ze względu na małe wymagania pielęgnacyjne. Jeśli nie mamy czasu na regularne koszenie trawnika, nawożenie i podlewanie, łąka kwiatowa jest idealnym wyborem. Tu możemy zaproponować trzy rodzaje łąk kwiatowych. Jeżeli planujemy założyć łąkę kwietną na terenach silnie nasłonecznionych z małą ilością wody, warto wybrać mieszankę Miododajna Pasieka. W jej skład wchodzą byliny o rozbudowanym systemie korzeniowym. Jeżeli wybierzemy mieszankę Bzycząca łąka z przewagą roślin jednorocznych, możemy cieszyć się wspaniałymi efektami wizualnymi już w pierwszym roku uprawy. Z kolei Kwiatowy Zakątek to duża różnorodność roślin, która pozwoli cieszyć się kwiatami od wiosny aż do jesieni. Teraz pokażę, jak założyć łąkę kwietną. Łąki kwietne zaleca wysiewać się w bezwietrzny dzień od połowy marca do końca czerwca, ale możliwy jest także siew jesienny. Nasiona przezimują wówczas w gruncie i zaczną rosnąć, gdy pojawią się do tego sprzyjające warunki. Takie rozwiązanie można zastosować zwłaszcza w przypadku mieszanek zawierających w swoim składzie nasiona bylin, które lepiej kiełkują po przemrożeniu. Jeżeli wybierzemy miejsce w ogrodzie, które chcemy przekształcić na kwietną łąkę, należy przystąpić do odpowiedniego przygotowania podłoża. Teren pod polną łąkę powinien być tak samo przygotowany, jak pod wysiew tradycyjnego trawnika. Aby uzyskać najlepszy efekt przed wysianiem łąki, trzeba pozbyć się chwastów. Najlepszą metodą będzie usunięcie całej wierzchniej warstwy gleby razem z darnią. Dzięki temu mamy pewność, że usuniemy wszystkie chwasty i ich nasiona, które mogłyby w przyszłości wykiełkować.
Następnie glebę należy przekopać, wyrównać i wygrabić, aby pozbyć się wszystkich korzeni i kamieni. Grudki ziemi należy rozbić i rozgrabić. Po wygrabieniu terenu warto przejechać po nim walcem lub w przypadku mniejszych powierzchni docisnąć deską lub udeptać, aby zobaczyć, czy nie tworzą się zagłębienia, w których będą mogły się pojawić kałuże. Na tak przygotowanym podłożu możemy zacząć wysiewać nasiona. Norma wysiewu kwietnej łąki wynosi około 5-10 gram nasion na metr kwadratowy. Aby zapewnić równomierne rozsianie nasion, najlepiej zmieszać je z nośnikiem, np. piaskiem, trocinami lub tak jak ja z wermikulitem. Wermikulit to ekologiczny minerał ilasty, który dzięki nieregularnej strukturze doskonale sprawdza się jako nośnik drobnych nasion. Co ważne, jasny kolor wermikulitu kontrastuje z glebą, dzięki czemu dobrze widać, które miejsca są już rozsiane, a które nie. Kolejną zaletą wermikulitu jest to, że poprawia strukturę gleby, utrzymując jej prawidłową wilgotność. Na 100 gram nasion zużywamy około 2 litrów nośnika i bardzo dokładnie mieszamy. Nasiona możemy wysiewać ręcznie metodą krzyżową, czyli w tym samym miejscu dwukrotny siew w różnych kierunkach. Możemy również użyć siewnika. Po równomiernym wysianiu delikatnie grabiami mieszamy nasiona z ziemią, a następnie przejeżdżamy walcem lub udeptujemy po to, by nasiona nie zostały rozwiane przez wiatr i wydziobane przez ptaki. Mimo że łąki kwietne nie wymagają nawadniania i dobrze radzą sobie w okresie suszy, po wysianiu warto podlać teren, aby osiągnąć lepsze efekty i stworzyć korzystne warunki do kiełkowania. Podlewanie należy powtórzyć w przeciągu kilku tygodni, aż do momentu całkowitego wykiełkowania nasion. Po wyrośnięciu roślin można zaprzestać dalszego nawadniania. W ten sposób przeprowadzony wysiew pozwoli cieszyć się przez kilka sezonów efektowną łąką kwietną.